Hej! Jeśli r jest dowolną liczbą rzeczywistą oraz a i b są dodatnie, to iloczyn ab podniesiony do potęgi r jest równy liczbie a podniesionej do potęgi r pomnożone przez b podniesione do potęgi r. Jest to prawo rozdzielności potęgowania względem mnożenia. Zgodnie z tym prawem w pierwszym przykładzie trójkę wymnażam przez 2 i ten iloczyn podnoszę do wspólnej potęgi, czyli czwartej. Powstaje 6 do potęgi czwartej. W kolejnym przykładzie również wymnażam podstawy podniesione do tych samych wykładników. W nawiasie tworzę iloczyn czwórki jednej drugiej, skracając powstaje 2 do potęgi trzeciej. W ostatnim przykładzie 6 dziesiątych w okresie to 2 trzecie. Dlatego w nawiasie wymnażam 2 trzecie i trójkę. Powstały iloczyn podnoszę do potęgi szóstej, powstaje 2 do potęgi szóstej.